Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem, e, że tak powiem, unboxing. E, dostałem taką pakę, proszę bardzo, e, z HonestBrew od e, dzieci i od żony na Dzień Ojca. E, no takie nietypowe rozmiary tej, tej, tej e, paczki. Myślałem, że będzie bardziej taka jak to na piwo, a tu jest całkiem inne wymiary. No zobaczymy, co będzie w środku. No to chyba tutaj się otwiera. W ten sposób trzeba to rozerwać. Dobra, to zaczynamy otwierać. Może uda mi się tu bez rozerwania pudełka. A jest. Will it be possible to open it without tearing apart? Let's see. Okej. Okej. Nie było tak źle. O kurna. Patrzcie, ludzie. Jak to wygląda. Piękna taka ekspozycja. Żeby mi się nie wypadało. Gdzieś tutaj, o. Tak to wygląda. No, ładnie. Prawda, widać cztery piwa tutaj, tylko może gdzieś pod spodem. Ale zobaczmy, co to jest dokładnie. Browar Siren, Pastel Pils, Italian Lager. cztery przecinek osiem procent alkoholu. Później to jest coś. Cervecera Peninsula. Hashtag Modern I P A. pięć przecinek osiem procent alkoholu. Ehm, skąd to jest? Chyba hiszpańskie. No, fajne. Mamy kieliszeczek e, z HonestBrew. To z tego sklepu wysyłkowego, tak? A w kieliszeczku skarpetki. Takie fajne z, z kufelkami. Ich własny, e, tak powiem, produkt. E. No okej. <laughs> Czemu nie? Czemu nie? Ale tak włożymy z powrotem. E, zawsze coś miłego. A to co to jest? O, proszę bardzo. Browar Stu Mostów. Stu Mostów Citrus Witbier. No, tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc, polskie piwo. pięć przecinek trzy procent alkoholu. Eee, no.
No, fajne, fajne. Dobra. E, to na pewno będziemy próbować chyba w pierwszej kolejności, nie wiem, zobaczymy. I co tu mamy? Jakąś kolaborację. Round Corner Brewing i HonestBrew, czyli z, ze sklepem zrobili kolaborację. Jest to Pitmaster General Smoked Stout, cztery przecinek siedem procent alkoholu, czyli jakiś wędzony stout. O, okej. Okay. Też może być ciekawe. No, tu jest tylko cztery, a tu jest, miało być sześć. Okej. O, są jeszcze dwa. Też tak. Też tak postawione, tylko że odwrotnie do góry nogami. Galway Bay Brewery Full Sail I P A, pięć przecinek osiem procent alkoholu. Okej. Dosyć ładne, trochę e, taka, wiecie co, mm, grafika w stylu Monty Pythona troszeczkę. Okej. I tu jeszcze ostatnie piwo. Jest to Viper and True Amber Ale Citra and Rye. Dość taka biała puszka ze złotym balonem. I z Bristolu to jest, o proszę. I to ma ile? To ma ile? cztery przecinek osiem procent alkoholu. No to też może być ciekawe. Amber Ale. No to jak widzicie, jest sześć piw, które będę, że tak powiem, próbował e, no niedługo, <laughs> w kolejne dni. Także spodziewajcie się recenzji z tych piw e, no, w przyszłym tygodniu. A może coś będzie pomiędzy nimi, żeby nie było tak monotonnie tylko z tego pudełka, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie zapraszam na tę degustację. Mam nadzieję, że piwa będą satysfakcjonujące, emocjonujące i dostarczające dodatkowej satysfakcji i nie tylko z prezentu, ale i z tego, że są bardzo dobre oczywiście. Także mam nadzieję, że takie odpakowywanie tutaj tego pudełka Wam się podobało. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Także zapraszam na następne degustacje. E, no, jutro, pojutrze, <laughs> w, przysz-, w przyszłym tygodniu. Także jeszcze raz zapraszam.